Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w imieniu klubu T S Podbeskidzie Bielsko-Biała na pomeczowej konferencji prasowej. Konferencja prasowa będzie składała się z dwóch części. Najpierw Państwa gościem będzie trener drużyny gości Piasta Gliwice, pan Marcin Brosz. Witam serdecznie, panie trenerze.
Kłaniam się, dzień dobry. Miło mi.
Najpierw poproszę pana trenera Brosza o krótką ocenę spotkania, później będzie czas na państwa pytania. Panie trenerze, proszę bardzo.
Początek meczu na pewno nie był taki, jak sobie zaplanowaliśmy.
Proszę do mikrofonu.
Zdecydowanie y, jednak każda, każda kolejna minuta, każda kolejna akcja powodowało to, że odzyskiwaliśmy pewność siebie. Gra była w naszym wykonaniu coraz lepsza, chociaż ta pierwsza połowa zdecydowanie y, nie przebiegała po naszej myśli. Utraciliśmy bramkę, ale nie tylko, nie, nie za dużo stwarzaliśmy. Zdecydowanie lepiej zagraliśmy w drugiej odsłonie. Yy, ukoronowaniem tego były dwie strzelone bramki. Na pewno mecz, i to wiedzieliśmy przed meczem, i to potwierdziło się w trakcie, mega ciężki. Obydwa zespoły mają swoje cele, które chciały zrealizować. Yy, w niektórych momentach brak tej płynności powodowało to, że jednak yy, wiązało to nogi, yy, nogi zawodnikom, było dużo nerwowości. Yy, zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Natomiast no to my wytrzymaliśmy większe, jak gdyby ten ciężar, udało nam się po dwóch trafieniach wygrać mega ciężkie spotkanie dla nas i, i czekamy, my już czekamy na kolejny, na kolejny mecz, który się odbędzie w czwartek. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa ma pytania do, do pana trenera?
Leszek Błażyński, Przegląd Sportowy. Mam pytanie do pana związane z tym, na pewno panu trochę przykro też jest dzisiaj, prawda, bo jest pan związany z Podbeskidziem, prawda?
Dzień dobry. Przykro, natomiast panie Leszku, zdaje pan sobie sprawę, że to, to są takie pytania ciężkie, natomiast zdaje pan sobie sprawę, że Piast, Piast dzisiaj ma swój ukierunkowany cel i podążamy w tym celu. Natomiast y, dużo dobrego się, odkąd ja tutaj byłem w Bielsku, wydarzyło. Widzę przepiękny stadion. Życzę jak najszybszego skończenia zespół. Również ja patrzę przez pryzmat Bielska, przez ostatnie mecze, ostatnie pół roku to naprawdę kawał solidnej pracy. Dlatego tym bardziej obawialiśmy się tego, tego spotkania, no ale, no ale yy, tak to jest. Pamiętajmy jednak, że to jest tylko sport. Zostały trzy mecze, zarówno dla nas mega ciężkie, ale i również Bielsko. Tu się wszystko może wydarzyć. Trzeba walczyć do końca, trzeba wierzyć w swój zespół. My wierzymy w to, że uda nam się w kolejnych meczach punktować. Tak samo jestem przekonany, zespół Bielska i kibice z Bielska wierzą w swój zespół. I poczekajmy z tymi ocenami, bo naprawdę te trzy kolejki zapowiadają się arcyciekawie i może się wydarzyć dużo ciekawych rzeczy.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania?
Krzysztof Klepczyński, Radio Katowice, witam panie trenerze.
Dzień dobry, witam już.
Panie trenerze, to pan wymyślił dynia na koszulę przed meczem, czy Podbeskidzie?
Bo zagraliście w strojach takich jak Podbeskidzie gra na co dzień, biało-niebieskich.
Yy, to pytanie nie do mnie.
Rozumiem, czyli to nie była pana taktyczna zagrywka.
Następne pytanie?
Jarek Jesionka, Mój Powiat. Mam takie pytanie odnośnie przerwy, tajemnicy szatni troszeczkę, bo po takiej, po tej pierwszej połowie pana zespół dość szybko wyszedł na murawę. Sprawiał wrażenie naładowanego, wymienił pan chyba naj, najsłabsze elementy, no i oczekiwał na, na, na co się dalej stanie, a co, coś innego chyba się działo w szatni Podbeskidzia. No trudno mi spytać co, ale czy, czy rzeczywiście było tylko wymiana tych ogniw najsłabszych, błędy i do boju i potem czekanie?
Yy, nie mi oceniać, nie mi oceniać, co się działo w szatni, gdzie, gdzie jest trener Michniewicz, natomiast yy, zaryzykowaliśmy, bo pamiętajmy, że no słab, ta pierwsza połowa, tak jak powiedziałem, początek słabszy, potem już trochę lepiej, natomiast yy, dokonaliśmy zmian, yy, podwójnej zmiany, natomiast no, było trochę ryzykowne, ponieważ yy, baliśmy się jeszcze między innymi o Mido, który, który gdzieś tam był upomniany żółtą kartką.
Bo bez cytatu.
Widzieliśmy, że to będzie mecz bardzo ciężki. Yy, mogą decydować szczegóły, takie jak żółte kartki, jakieś faule i to tak, tak do końca przebiegał ten mecz. Natomiast my ze swojej strony nie mieliśmy nic do stracenia, chcieliśmy bardzo ten mecz od początku wygrać. No i umiejętnościami, ambicją, wolą walki oraz umiejętnościami indywidualnymi, jak i zespołowymi yy, wygraliśmy. Natomiast ja tylko jeszcze odpowiem, czy to były dwa najsłabsze ogniwa, tego nie wiem. Zagraliśmy jako zespół, wszyscy słabo tutaj tą pierwszą połowę. Nie tak jak oczekiwaliśmy sami od siebie i, i się od nas oczekuje. Natomiast no najważniejsze, że w drugiej żeśmy zdecydowanie lepiej zagrało, zagrali i zdobyliśmy dwie bramki. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, z drugiej części naszej konferencji pomeczowej Państwa gościem jest trener drużyny gospodarzy Podbeskidzia Bielsko-Biała, pan Czesław Michniewicz. Witam serdecznie, panie trenerze. I zgodnie z tradycją poproszę najpierw pana trenera o krótką ocenę spotkania, ocenę gry Podbeskidzia. Później będzie czas na Państwa pytania. Panie trenerze, proszę bardzo.
Dzień dobry. Nie działa, tak? Może tak. Dzień dobry. Każdy mecz ma swoje fazy. My zaczęliśmy ten mecz tak, jak sobie założyliśmy. Chcieliśmy atakować zespół z Gliwic. To nam się udawało w pierwszych minutach. Wprawdzie nie strzeliliśmy bramki w tym momencie, ale czuliśmy się pewnie na boisku. Gdy mecz się wyrównał, zdobyliśmy bramkę na przerwę. Wydawało się w kluczowym momencie, po raz drugi tydzień temu zdobywamy bramkę na przerwę. Tu jest podobnie i nie jesteśmy w stanie w drugiej połowie tego wyniku utrzymać. W momencie, kiedy mecz się wyrównał, straciliśmy bramkę po golu samobójczym. Widać było, że zeszło z nas powietrze, tak się nie powinno zdarzyć w walce o Ekstraklasę. Oddaliśmy inicjatywę, przestaliśmy wierzyć i końcówka dopiero desperacka końcówka, gdzie piłki grane na, na wysokich naszych zawodników stworzyły nam jakieś okazje. Były to okazje Na pewno przypadkowe, ale tak chcieliśmy już grać w końcówce, nie było czasu na to, nie mieliśmy sposobu na to, żeby przedostać się pod pole karne przeciwnika. Graliśmy te długie podania i Błażej Trychowski mógł zdobyć dla nas jedną co najmniej bramkę, tak się nie stało. Przegraliśmy bardzo ważny mecz, przegraliśmy w smutnych dla nas okolicznościach, bo przed własną publicznością przegraliśmy po raz drugi prowadząc jeden zero i to na pewno mnie bardzo, bardzo martwi. Do zakończenia trzy mecze. Jedziemy teraz do Poznania, który Lech został podrażniony w Warszawie. Wiadomo, być może przegrał walkę o Mistrzostwo Polski, ale na pewno będzie chciał się pokazać jak najlepszej strony przed poznańską publicznością i trafia na nas zespół, który przegrał dwa ostatnie mecze, który w pewnym momencie wydawało się, że już jest bardzo, bardzo blisko, a ten dystans niestety dla nas y, się zwiększył. Zobaczymy, co pokaże zespół z Bełchatowa. Uciekł nam już zespół ze Szczecina, daleko też jest zespół z Chorzowa, także walczymy jeszcze o jak najwięcej ilość punktów, ale na pewno smutny dzisiaj ja jestem i moi chłopcy, że tak się to skończyło. Nie byliśmy w stanie zdobyć tutaj nawet jednego punktu. Żałuję bardzo, bo okazja była ku temu naprawdę duża dzisiaj.
Czy ktoś, czy ktoś z Państwa ma pytania do pana trenera Michniewicza?
Łukasz Bielski, T-Mobile Ekstraklasa. Mam takie pytanie, bo, bo w sumie tak trzeba powiedzieć sobie szczerze, do podniesienia jeszcze jest dziewięć punktów i matematyczne szanse pozostają, ale jaki wpływ ta porażka może mieć dalej na zespół, bo teraz właściwie zdając sobie sprawę, ile jest do zrobienia i, i że już nie wszystko od was tak naprawdę zależy, yy, no trzeba szukać tej mobilizacji na kolejne mecze. Jak pan trener to ocenia?
Z pewnością dzisiaj trudno szukać tej mobilizacji po, po takim meczu w taki sposób przegranym, ale na pewno w poniedziałek tą mobilizację już będziemy mieli. My się nie poddajemy, będziemy walczyć do końca. dziewięć punktów do zdobycia, trudni przeciwnicy przed nami, ale sytuacja Podbeskidzia już po rundzie jesiennej była bardzo trudna i ona się nie zmieniła. Przez moment wydawało się, że już jesteśmy bardzo, bardzo blisko, ale najtrudniej w sporcie jest zrobić ten ostatni krok i to nam na razie przez te ostatnie dwa mecze się nie udało. Żałuję bardzo, ale nie możemy też w nieskończoność rozpamiętywać tego. Wyciągniemy z tego wnioski, mam nadzieję, zagramy lepsze spotkanie. Żałuję bardzo tylko jednej rzeczy, że dopóki był wynik korzystny dla nas, było czuć na boisku, że jesteśmy drużyną, że potrafimy sobie podpowiadać, a później ta bramka samobójcza, okoliczności tej bramki spowodowały, że nagle zespół przestał sobie podpowiadać i, i zaczął dominować zespół z Piasta. Podobnie było też w meczu, z, gdzie traciliśmy pierwsze bramki z Lubinem, czy chociażby z Koroną Kielce i myślę, że tu problem jest głębszy, ale będziemy się mierzyć z tym problemem, nic nam innego nie pozostało.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania do pana trenera? Skoro nie ma pytań, w takim razie dziękuję bardzo. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję, do widzenia.